Panie i Panowie Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Pan Andrzej Duda i małżonka prezydenta Pani Agata Korchazet-Duda. Panie prezydencie, szanowne panie, szanowni panowie, myślę, że możemy usiąść. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na dwunastą już galę Marki Tatrzańskiej. Dla nas wielki honor i zaszczyt. Na to wydarzenie przybył prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Serdecznie witam najdostojniejszego gościa, prezydent Rzeczypospolitej, pan Andrzej Duda i małżonka pani Agata Konhauser duda Pan prezydent zawsze odpowiada na nasze prośby i dziękujemy mu za to. Dziękujemy za te wszystkie starania, które poczynił dla rozwoju naszego regionu. Bez tych starań na pewno bylibyśmy dziś w innym miejscu. Witam wszystkich dostojnych gości przybyłych na dzisiejszą galę. Witam przede wszystkim osobę szczególną dzisiaj europosła, a niedawno przecież pierwszego premiera dobrej zmiany, panią Beatę Szydło. Przybyło wiele innych dostojnych osób. Prosimy panu, panią premier tu do przodu. Przybyło wiele dostojnych osób, pozwolę sobie je wymienić po kolei. Na końcu państwo nagrodzicie je oklaskami. Są z nami ministrowie, pani Marlena Maląg, minister rodziny, pracy i spraw społecznych. Są ministrowie Kancelarii Prezydenta, pan Adam Kwiatkowski, pan Paweł Mucha, pan Błażej Spychalski. Jest pan wojewoda małopolski, jest pan marszałek województwa, są parlamentarzyści, pan senator, pan poseł ale przede wszystkim jest licznie reprezentowana społeczność Zakopanego na czele z burmistrzem panem Leszkiem Dorulą, z samorządowcami, z wójtami, z radnymi wojewódzkimi, powiatowymi i gminnymi, z wszystkimi wójtami z naszego powiatu. Są przedsiębiorcy, są przedstawiciele stowarzyszeń, właściciele tego budynku, Towarzystwo Gimnastyczne Sokół i przede wszystkim przedstawiciele góralskich stowarzyszeń, nad którymi pan prezydent objął Protektorat z okazji stulecia powstania Związku pod Podchalan. Ale przede wszystkim są tutaj laureaci, laureaci tego ważnego dla nas konkursu Taczańskiej Marki. Ich wszystkich razem z gośćmi serdecznie witam i dziękuję za przybycie. <klucza> Proszę, aby dzisiejszą galę poprowadziła pani Helena Bunda, dyrektor Taczańskiej Agencji Rozwoju promocji i kultury. Bardzo proszę Pani Halenko. Dziękuję Panie Starosto. Szanowni goście, yy, króciutko o Marce Taczańskiej. Jest to lokalny certyfikat ustanowiony przez Radę Powiatu Taczańskiego. Ma przyczynić się do gwarantowania najwyższej jakości usług i produktów oferowanych nabywcom. Statuetka Marki Taczańskiej przyznawana jest w trzech kategoriach: artykuły spożywcze, wyroby, produkty rękodzielnicze, usługi gastronomiczne, handlowe, noclegowe oraz inne na terenie Powiatu Taczańskiego. Wnioski o przyznanie znaku jakości Marka Taczańska rozpatruje kapituła powołana uchwałą Zarządu Powiatu Taczańskiego w składzie przewodniczący Edward Tybor oraz członkowie Andrzej Skupień, Agnieszka Nowak-Gąsienica, Andrzej Pietrzyk, Helena Bujda, Maciej Krokowski, Edward Hydz, Magdzin, Zofia Górska, Józefa Kolbrecka, Małgorzata Karpiel-Bzdyk, Anna Malacina-Karpiel, Andrzej Laszczyk oraz przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego. W dniu 11 marca bieżącego roku odbyło się posiedzenie kapituły, która wyłoniła siedmiu laureatów. Mam ogromną przyjemność przedstawić Państwu zwycięzców. W pierwszej kategorii artykuły spożywcze statuetkę Marki Taczańskiej otrzymał tort. Bezowy dakłas z kremem karmelowym za bardzo dobrą jakość serwowanego wyrobu, wykonanego z dużą starannością, z dobrej jakości produktów, także lokalnych, ze zredukowaną ilością cukru. Tort został wykonany w kawiarni Eko Kafe Zieleń przez panią Monikę Jagłowską. Zapraszamy laureatkę na scenę do odebrania statuetki i zapraszam do wręczenia statuetki. Pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, oraz zapraszam starostów powiatu Taczańskiego, pana Piotra Bąka i Jerzego Zacharko. Gromkimi brawami pogratulujmy jeszcze raz pani Monice. Pani Moniko, zapraszam do nas. Może na środku zaprosimy tak bardziej, żeby można być gromkie brawa, gratulować, bo to jest duże wyróżnienie, proszę państwa, otrzymane z rąk pana prezydenta. W kategorii drugiej: pro, wyroby, produkty rękodzielnicze, laureat Antoni Sztokwisz meblarstwo regionalne, za kunszt rzeźbiarski z zachowaniem tradycyjnego stylu góralskiego oraz za wykonanie, jest to wykonanie ręcznym dłutem stolarskim. Zapraszamy pan Antoni Sztokwisz, gratulujemy. Kolejny laureat w tej kategorii, ksiądz Władysław Podhalański, malarstwo na szkle za wyjątkowy styl i technikę malarstwa na szkle o tematyce regionalnej oraz religijnej. Zapraszamy księdza do nas o odbiór statuetki. Duże brawa! Ksiądz ma przepiękny zbiór swoich obrazów, galerie, gdzie można te obrazy zobaczyć. Zachęcamy, są przepiękne. Jeszcze raz duże brawa, gratulujemy. Kolejny laureat w tej kategorii, Władysław Czebunia, tradycyjne ciesielstwo podhalańskie. Za ręko dzielnictwo w dziedzinie tradycyjnej budarki, ciesielki, wyjątkowe umiejętności w dziedzinie tradycyjnego budownictwa, kunszt wykonania oraz pasję, której wyrazem są obiekty rozsławiające powiat taczański w kraju i za granicą. Gratulujemy, duże brawa. Kategoria trzecia. Usługi gastronomiczne, handlowe, noclegowe oraz inne na terenie powiatu Taczańskiego. Laureat. Centrum Kultury Rodzimej Villa Czerwony Dwór. Za działalność kulturalną, promowanie tradycyjnego rękodzieła oraz ochronę dziedzictwa kulturowego, w 2016 roku decyzją pana burmistrza miasta Zakopane budynek Villa Czerwony Dwór został przeznaczony na Centrum Kultury Rodzimej. Zapraszam pana burmistrza miasta Zakopane Leszka Dorulę oraz zastępcę burmistrza panią Agnieszkę Nowak Gońcińce o odbiór statuetki. Gratulujemy. Duże brawa. Kolejny laureat Tacańska firma budowlana, usługi remontowo-budowlane, zaniszową część budownictwa tradycyjnego, jego restaurację i rekonstrukcję. Wiele obiektów wpisanych na listę zabytków dzięki firmie zyskało drugie życie. Z zachowaniem wysokiej staranności wykonania, ze szczególnym uwzględnieniem tradycyjnej technologii oraz stylu podhalańskiego i witkiewiczowskiego. Na liście znajduje się również wiele obiektów sakralnych. Zapraszam pana Wojciecha Pawlikowskiego, właściciela firmy, o już statuetki. Kolejny laureat, sieć handlowa Społem Zakopane. Za wysoką jakość świadczonych usług łączących tradycję z nowoczesnością, wielopokoleniowy charakter firmy działający ponad 80 lat, której udziałowcami są mieszkańcy Zakopanego i Podhala. Zapraszam prezesa spółki, pana Józefa Szwaba, wraz z panią Teresą Gąsieńcą-Kołodziej, wiceprezesem spółki, do odbioru statuetki. Jeszcze raz poproszę o ogromkie brawa dla wszystkich laureatów. To są perełki działające na terenie powiatu taczańskiego i zapraszamy do wspólnego zdjęcia. Panie Prezydencie, panowie starostowie, laureaci, prosimy i prosimy fotografów o zrobienie, wykonanie pamiątkowego zdjęcia. Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie. Laure Atom, zapraszam o zajęcie miejsca. Dziękuję panom starostom. A pana prezenta z na scenie to nie puścimy i pytamy, co by przepędził do noski. my się już tak syćka pięknie tu ześli. Bardzo dziękuję. Szanowna pani premier, szanowny panie wojewodo, szanowni państwo posłowie, senatorowie, szanowny panie starosto, szanowny panie burmistrzu, szanowni państwo przewodniczący, wszyscy dostojni przybyli goście, ale w szczególności, w szczególności wśród wszystkich zebranych, wielce szanowni państwo nagrodzeni, wyróżnieni w tym konkursie. Bardzo dziękuję, że mogłem w tym finale konkursów, w tej gali wziąć udział, bo ma on ważne znaczenie dla Zakopanego, ale myślę, że można mocniej powiedzieć, ma on znaczenie dla całego Podhala. Bardzo często mówię w swoich wystąpieniach, że bardzo bym chciał, żeby w Polsce, w jej rozwoju łączone były dwa elementy, żeby była łączona nowoczesność, przede wszystkim ta właśnie nowoczesność w gospodarce, ta nowoczesność w różnego rodzaju rozwiązaniach o charakterze technicznym, z tradycją, tradycją, w której wyrośliśmy, tradycją, która stanowi nasz element charakterystyczny, ale także i tradycją, która stanowi nasze oparcie. Można śmiało powiedzieć, że o tym właśnie jest ten konkurs: w jaki sposób połączyć rozwój, w jaki sposób połączyć nowoczesność realizowaną, tą, która nas wszechogarnia z tradycją w której wyrośliśmy tak aby było widać tą naszą tradycję jako nasze bogactwo i aby na pierwszy rzut oka widoczna ona była jako właśnie ta część charakterystyczna najbardziej pozytywna znamionująca także i elegancję i styl to właśnie to jak sądzę w istocie jest przedmiotem tego konkursu aby Tradycyjną formę zapleść nowoczesność, a wtedy, kiedy forma ma być nowoczesna, wpleść tradycję w tą formę tak, żeby było widać skąd ona jest i żeby nie można było się pomylić. To dlatego czasem ktoś może się uśmiechać, kiedy nagle w zachodniopomorskim zobaczy dom w zakopiańskim stylu albo dom, który ma elementy zakopiańskiego stylu. Nie musi być napisane, że to jest góralskie. Wystarczy, że zobaczy, uśmiechnie się, tak? Bo to jest tak charakterystyczne. Dziękuję za to, że Państwo poprzez ten konkurs podkreślacie tą wartość, a wszystkim, wszystkim laureatom dziękuję, że wśród tych, którzy tutaj tą tradycję podtrzymują, starając się ją zachować i wplatać w nowoczesność lub wplatać nowoczesność w nią w zależności od formy wyrazu artystycznego i charakteru twórczości. Bardzo. Serdecznie dziękuję, że Państwo o tą swoją tradycję dbacie. Myślę, że właśnie dzięki Państwa pracy, dzięki Państwa twórczości artystycznej, rzemieślniczej, to zakopane i to podchale będzie cały czas zachowywało to, co tak bardzo, bardzo na podchale przyciąga. Bo wszyscy chyba jesteśmy pewni, że jeżeli powstaną tutaj budynki. Wysokie, ze szkła i aluminium, które będą takie jak wszędzie, budynki gdzie indziej na świecie. Jeżeli w zakopiańskich restauracjach będą podawali jedzenie takie samo, jak można zjeść wszędzie na świecie. Jeżeli w Zakopanem ludzie będą sprzedawali wszystko to, co można kupić gdzie indziej na świecie. To Zakopane straci swoją atrakcyjność, a góra lszczyzna nasza zatraciłaby ten swój przysłowiowy ząb i tego właśnie absolutnie byśmy nie chcieli. Chcielibyśmy, żeby nasza góralszczyzna przetrwała w tej tradycji w swojej formie, w swojej twórczości, w swojej kulturze szczególnej, specyficznej, znanej wszędzie i tak bardzo widocznej. Chciałbym, żeby w Zakopanem było jej jak najwięcej i cieszę się bardzo z tego, że także wśród bardzo wielu nowych budynków, które widać dzisiaj, kiedy jedzie się przez Zakopane, jest tak wiele tych, o których można powiedzieć: "Wow". Ale piękny budynek w zakopiańskim stylu, a przecież jednocześnie tak nowoczesny, i mógłby być w każdym folderze na całym świecie jako perełka nowoczesnej architektury. A jednak widać, że to jest zakopane. I za to z całego serca dziękuję. I proszę ten budynek potraktować jako taką przenośnię, którą obejmuje wszystko, to, co, to, co chcę Państwu powiedzieć. Każdy, każdy zarys tej właśnie. Góralskości, o, o, o którym mówi ten konkurs i który ten konkurs tak pięknie wynosi, wynosi w górę i stawia za przykład. Jeszcze raz gratuluję wszystkim nagrodzonym i wszystkim Państwa za podtrzymywanie tradycji, za dbanie o nią, za taką pieczołowitość w jej podtrzymywaniu z całego serca. Dziękuję. Dziękujemy bardzo, Panie Prezydencie. Żeby tak osłodzić i pokazać rzeczywiście, że to góralskie jest z nami i że zjemy wesoło, to wystąpi przed nami zespół. Zawaternik Ślebodni z Leśnicy Gronia. Zespół działał przy szkole, działają ponad 37 roku, koncertują w kraju, zagranicach na festiwalach, mając duże sukcesy. Przywitajmy ich brawami! Zespół zawaternik, ślebodni z leśnicy gronia, jeszcze rozdu brawa, wielkie Bóg Zapłoć. W tym nasa moc że jest duzą młodych, którzy chcą grać, śpiewać, nosić góralskie łodzienie i temu łonos her nigdy nie zaginie. Bóg Zapłoć muzyce. Zapraszam delegację organizacji góralskich działających pod protektoratem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Związku Podhalan, Związku Polskiego Spisza i Towarzystwa Przyjaciół Orawy. W imieniu delegacji głos zabierze prezes Zarządu Głównego Związku Podhalan w Polsce, pan Andrzej Skupień. Zapraszam. Panie prezydencie moi mili. Tak dużo by się chciało powiedzieć, a mam nie dużo czasu. To sto to króciutko. Panie prezydencie. Tamten rok, rok 2019, był dla nas rokiem wielkiego jubileuszu i stulecia Związku Podhalan w Polsce. Byłeście wtedy z nami dwa razy, tu w Zakopanym i w urodziny w Nowym Torgu. Wielki wielki Bóg zapłoć, Wtedy wyróżniłeś się oznaczyłeście nasyk pierwszych prezesów Jakuba Zachemskiego, Felicha Gwieżdża. Wtedyście nadał naszym góralskim organizacjom swój honorowy protektorat. Tuż tu stajemy dziś przed wami powiedzieć wam, że dalej współpracujemy dobrze. Dziś z nami jest jeszcze macierz ziemi cieszyńskiej, bo w tym składzie, dziś na uroczystym posiedzeniu Prezydium Zarządu Głównego w Białej Izbie, siedzibie Związku podchalonym z Zakopanem, zacenimy świętować tę zwozną rocznicę dla nas. Stulecie przyłączenia powrotu Spisza, Łorawy i Śląska Cieszyńskiego do Rzeczypospolitej. Trochę nam ta sytuacja pokrzyzowała plany, ale moment tutok, Zaplanowane spotkania i na Spiszu, i na Orawie, i na Śląsku Cieszyńskim. To 2020 rok to miał być rok trzeciego zjazdu, światowego zjazdu Goroli. Za tydzień wieczór spotkamy się z nimi, ale wirtualnie. Także pozdrówcie, to jest nasyk. Tamok za wielką wodą, jak będziecie mieli okazję, a na najbliższy wyjazd, i na najbliższy czas Sęż boze. Co będzie czas w samolocie, Panie Prezydencie, to stu, na stulecie Związku halan, gmina Niedźwiedź wydała dosyć dzieła Orkana. Przyjmijcie od nas te książeckie. Myślę, że dobrze Wam umilą czas. Bóg zapłać i sęż boże. Dziękujemy bardzo, proszę o gromkie brawa za trudzi pracę wszystkich stowarzyszeń. A ja zapraszam pana Jana Piczure, radnego sejmiku województwa małopolskiego i pana starostę. Panie Prezydencie, Szanowne Panie, Szanowni Panowie! Z konieczności krótka nasza dzisiejsza uroczystość chciałem podziękować wszystkim, którzy na nią przybyli, szczególnie Panu Prezydentowi. Panu Prezydentowi Andrzejowi Dudzie i Małżonce to wielki honor i zaszczyt dla Zakopanego, dla Powiatu Taczańskiego, dla całego regionu i dla Marki Taczańskiej, a także dla laureatów, którym pierwszy raz w historii tą markę wręczał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Przepraszam tych, którzy nie mogli dzisiaj być tu w kinie, bo cała społeczność zakopanego powiatu chciałaby tu być razem z nami. To miała być długa uroczystość, wspaniałe wydarzenie, ale konieczności życia są takie, że życie jest szybkie i musimy działać szybko. Za dwie godziny pan prezydent będzie leciał samolotem za wielką wodę. Jest taki zwyczaj, że jeżeli jedziemy do naszych. Bo tam w Chicago, tam za wielką wodą są nasi, zawsze zabieramy ze sobą osypki. I te osypki na drogę przygotowaliśmy. Panie radny Wojewódzki, bardzo proszę. To coś niech Muzykę, co by przygrała, co by się panu prezydentowi lepiej z tymi łoscypkami do nasy jechało. razem z panią Małżogą, oczywiście. Bardzo dziękujemy parze prezydenckiej, było nam niezmiernie miło. Dziękujemy wszystkim Państwu, którzy dzisiaj razem z nami świętowali tą uroczystość. Gratulujemy jeszcze raz laureatom i bardzo dziękuję za udział w dzisiejszej uroczystości. Dziękuję bardzo.